Szkoła branżowa pierwszego stopnia we Włoszakowicach otrzymała imię weteranów działań poza granicami państwa. To pierwsza szkoła w Polsce z takim imieniem. Uroczystość rozpoczęły polowa msza święta, apel z udziałem kompanii reprezentacyjnej Wojska Polskiego i Wojskowej Orkiestry oraz wciągnięcie flagi na maszt i hymn państwowy.
Panie generale, dowódca uroczystości, podpułkownik Marcin Michalec, melduje gotowość do uroczystego apelu z okazji nadania Szkole Branżowej pierwszego stopnia imienia weteranów działań poza granicami państwa. Czołem, panie generale. Rozkaz.
Nazwa została nadana z inicjatywy dyrektora Zespołu Szkół Ogólnokształcących we Włoszakowicach Jarosława Zielonki. Pomysł poparli radni gminy Włoszakowice.
Uchwala się, co następuje. Branżowej Szkole pierwszego stopnia we Włoszakowicach nadaje się imię weteranów działań poza granicami państwa. Uchwałę podpisał przewodniczący Rady Gminy Włoszakowice Kazimierz Kurpisz. Dziękuję.
Przybliżono także rys historyczny działań weteranów poza granicami państwa oraz branżowej szkoły pierwszego stopnia.
Szkoła we Włoszakowicach jako budynek istnieje już od ponad 60 lat. W jego najstarszej części uczą się dzieci szkoły podstawowej. W 1992 roku powstało liceum ogólnokształcące i oddano do użytku nowe skrzydło budynku. Po kilku latach ówczesny dyrektor, pan Ireneusz Rogacki, oraz wójt gminy Włoszakowice, pan Stanisław Waligóra, postanowili poszerzyć ofertę edukacyjną o kolejną szkołę. I wtedy powstał pomysł, a może zawodówka?
Gościem uroczystości był generał Jarosław Mika, dowódca generalny rodzajów sił zbrojnych. Generał Mika pochodzi z Kąkolewa, uczył się w jednej z leszczyńskich szkół i jest honorowym obywatelem miasta Leszna. Nadanie imienia było mu więc szczególnie bliskie.
Ja chciałbym dziś tu, jako dowódca generalny rodzaju Sił Zbrojnych, podziękować i te podziękowania składam na ręce pana wojewody, pana dyrektora Za inicjatywę, tak ważną inicjatywę dla nas wojskowych. Te podziękowania kieruję na ręce pana dyrektora, ale i na ręce wszystkich osób, które przyczyniły się, że dziś możemy być świadkami tak ważnej dla żołnierzy, dla wielu pokoleń żołnierzy i pracowników resortu obrony narodowej ważnego wydarzenia.
Wśród gości znaleźli się także parlamentarzyści z regionu, sekretarz stanu poseł Jan Dziedziczak, senator Wojciech Ziemniak i poseł Grzegorz Rusiecki, a także wojewoda wielkopolski Michał Zieliński, który objął patronat nad uroczystością wraz z ministrem obrony narodowej Mariuszem Błaszczakiem.
Serdecznie gratulacje, tak i wyrazy uznania za wybranie patronów przypominających o najwyższych wartościach: patriotyzmie, pracy dla ojczyzny i wierze we własne siły. Ich dokonania motywują do wysiłku i odpowiedzialności w kształceniu oraz doskonaleniu własnych charakterów.
Na szkolnej ścianie zawisła pamiątkowa tablica z nowym imieniem szkoły. Szkoła otrzymała także dwie flagi. Biało-czerwona była na misjach z polskimi żołnierzami. Druga to flaga amerykańskiej Gwardii Narodowej ze stanu Illinois. Na uroczystości poza polskim wojskiem obecni byli także amerykańscy żołnierze, którzy już w przeszłości odwiedzali szkołę we Włoszakowicach. Uroczystość była okazją do wręczenia nagród dla uczniów, zwycięzców biegu weteranów oraz konkursów historycznego, plastycznego i wokalnego.
Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Przed zgromadzonymi wystąpiły włoszakowickie mażoretki.
Odsłonięto także mural, który powstał w ramach konkursu dotacyjnego Ministerstwa Obrony Narodowej pod hasłem Mur, ale historia Wojska Polskiego. Mural powstał w miejscu rozstrzelania przez Niemców polskich patriotów 21 października 1939 roku w ramach operacji Tannenberg. Mural w symboliczny sposób nawiązuje do życiorysów pochodzących z gminy Włoszakowice żołnierzy polskich sił zbrojnych, którzy pomścili pomordowanych, walcząc na różnych frontach II wojny światowej. Przez cały czas trwania uroczystości oraz po niej trwał piknik militarny, który był okazją do prezentacji sprzętu wojskowego. Nad szkołą dwukrotnie przeleciały myśliwce F-16 stacjonujące w bazie w Krzesinach.